Jeśli chcesz poczuć coś wyjątkowego od Boga, cud, albo po prostu chcesz poczuć niesamowity spokój, teraz jest odpowiedni czas i miejsce. Zanim rozpoczniemy tę duchową podróż, chciałbym poprosić tych, którzy jeszcze nie są częścią naszej grupy tutaj, aby kliknęli przycisk, aby się zapisać, który znajduje się tuż pod tym wideo. Ach, i nie zapomnijcie dać mocnego łapki w górę i przekazać to wideo komuś, kto potrzebuje usłyszeć kilka słów wiary i nadziei. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które mogą być dotknięte tym, co mówimy, a także sprawia, że nasza grupa wiary tutaj, na YouTube, staje się silniejsza. Ponadto chcemy wiedzieć, co myślicie. Zostawcie swoje prośby o modlitwę w komentarzach, opowiedzcie nam o swoich trudnościach i zwycięstwach, ponieważ będziemy modlić się razem i za siebie nawzajem. Wiara staje się silniejsza, gdy łączymy się i dzielimy tym, co przeżywamy. Niech wszyscy będziecie błogosławieni i poczujecie się odnowieni. Ojcze Niebieski, w Twojej wspaniałej obecności kładę się przed Tobą, przynosząc przed Ciebie wołanie mojego serca o uzdrowienie. Znasz każdy ból, każdą udrękę, którą moje ciało i moja dusza noszą. Proszę Cię, Panie, abyś wyciągnął swoją potężną dłoń i przyniósł ulgę i odnowienie mojemu życiu. Panie, powiedziałeś w swoim słowie, że przez Twój dotyk jesteśmy uzdrawiani. Wierzę w obietnicę, że Twoje współczucie nigdy nie zawodzi i Twoje miłosierdzie jest odnawiane każdego ranka. Wywołuję to miłosierdzie teraz, prosząc, aby Twoje uzdrowienie wypełniło każdą część mojego bytu. Ty jesteś Bogiem, który leczy wszystkie nasze choroby, który ratuje nasze życie z dołu. W Tobie znajduję nadzieję, że nic nie jest niemożliwe. Proszę, abyś usunął wszelkie choroby, fizyczne, emocjonalne czy duchowe, przywracając mnie całkowicie. Uznaję, o Boże, że wiele razy moja wiara słabnie w obliczu wyzwań. Umacniaj moją wiarę i zaufanie do Ciebie na tej drodze uzdrowienia. Niech odpocznę w pewności, że działasz na moją korzyść. Nawet kiedy nie mogę tego zobaczyć, proszę, Ojcze, aby Twoja pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie, strzegł mojego serca i mojego umysłu w Chrystusie Jezusie.
Niech ten pokój otacza mnie podczas momentów bólu i niepewności, przynosząc ulgę i spokój mojemu duchowi. Panie, Ty znasz źródło wszelkiego zła, które dręczy moje ciało i moją duszę. Proszę, abyś swoją nieskończoną mądrością kierował lekarzami, pielęgniarkami i wszystkimi, którzy mnie wspierają w procesie uzdrowienia. Niech ich ręce będą przedłużeniem Twoich, przynosząc zdrowie i odzyskanie. W ciszy mojego cierpienia wołam o Twoją pocieszającą obecność. Niech poczuję Cię obok siebie, szeptającego słowa pocieszenia i nadziei, przypominającego mi, że nigdy nie jestem sam. Proszę, Panie, o cudowną interwencję w moim życiu. Niech moc Twojego Ducha Świętego działa we mnie potężnie, przynosząc uzdrowienie i odnowienie tam, gdzie nauka osiąga swoje granice. Panie, pomóż mi widzieć każdy dzień jako dar i każdy moment poprawy jako znak Twojej łaski. Niech będę świadkiem Twojej dobroci i głosicielem Twojej wierności, inspirując innych do szukania Ciebie w ich chwilach potrzeby. Ucz mnie, Panie, żyć każdym dniem z wdzięcznością, nawet w chwilach walki. Niech wspomnienie Twoich przeszłych błogosławieństw wzmacnia moją nadzieję na przyszłe obietnice. Ojcze, niech Twoje słowo będzie lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce, szczególnie w ciemnych nocach duszy. Niech prowadzi mnie i podtrzymuje, przynosząc pocieszenie i zachętę. Błagam o cierpliwość i wytrwałość, czekając na objawienie Twojego uzdrowienia. Niech nie zniechęcam się przed przeszkodami, ale niech trwam mocno, ufając Twojej doskonałej woli i Twojemu czasowi. Błagam, Boże, o mądre serce, które rozumie cele, dla których pozwalasz na pewne próby w moim życiu. Niech przez to doświadczenie rosnę w charakterze i wierze, stając się jaśniejszym odbiciem Twojego obrazu. Proszę o siłę, Panie, aby stawić czoła każdemu dniu z odwagą i nadzieją. Niech się nie poddaję rozpaczy, ale niech wstanę z pewnością, że Ty jesteś ze mną, wzmacniając mnie i podtrzymując. Błagam, aby moja podróż ku uzdrowieniu służyła jako świadectwo Twojej mocy i Twojego miłosierdzia. Niech moje życie będzie chwałą dla Ciebie, przyciągając innych do Twojej miłości i do Twojego zbawienia. Proszę o mądrość, aby dbać o ciało, które mi dałeś, traktując je z szacunkiem i troską, jak świątynię Twojego Ducha Świętego. Niech moje wybory odzwierciedlają wartość, jaką przywiązuję do daru życia, które mi przyznałeś, Panie, w moich walkach. Proszę, abyś pomógł mi utrzymać oczy skierowane na Ciebie, autora i doskonaliciela mojej wiary.
Niech nie stracę z oczu wiecznej nadziei, którą mi obiecałeś, nawet w burzach tego życia. Modlę się, aby społeczność wiary wokół mnie była źródłem wsparcia i miłości. Niech będziemy nosić siebie nawzajem w modlitwie i działaniu, żyjąc nakazem miłości bliźniego jak siebie samego. Ojcze, niech moje życie będzie pieśnią pochwały dla Ciebie, nawet w dolinach. Niech mój język głosi Twoją dobroć i wierność, dzieląc się z innymi nadzieją, którą mam w Tobie, Panie, proszę, bądź ze wszystkimi, którzy tak jak ja szukają uzdrowienia. Niech Twoja obecność przynosi pocieszenie, Twoje słowo nadzieję, a Twoja wola restaurację każdemu z nich. Kończę moją modlitwę, oddając moje życie w Twoje ręce, całkowicie ufając Twojej miłości i łasce. Niech stanie się Twoja wola, zarówno na ziemi, jak i w niebie. Amen. W świecie, gdzie stres i zmartwienia zdają się dominować, wielu odnajduje w modlitwie źródło siły i odnowienia. Dziś zanurzymy się w prawdziwe historie uzdrowienia, pokazujące nadzwyczajną moc wiary i modlitwy w transformacji życia. Od niepamiętnych czasów modlitwa była filarem dla wielu kultur na całym świecie, sposobem na połączenie się z boskością, na szukanie pocieszenia, kierunku i, często, uzdrowienia. Ale czy modlitwa może naprawdę wpłynąć na nasze zdrowie fizyczne, emocjonalne i duchowe? Odkryjmy to przez wzruszające historie prawdziwych ludzi. Poznaj Joao, który zmagał się z poważną chorobą przewlekłą. Po miesiącach leczenia bez znaczącej poprawy, Joao zwrócił się do modlitwy, szukając nie tylko uzdrowienia, ale także wewnętrznego spokoju i siły, by radzić sobie ze swoim stanem. Joao powiedział: to był okres wielkiej udręki, ale w modlitwie znalazłem schronienie. Zaskakująco, po tygodniach intensywnej modlitwy zacząłem zauważać poprawę. Lekarze byli pod wrażeniem mojego powrotu do zdrowia. Maria z kolei walczyła z głęboką depresją. Czując się izolowana i bez nadziei, w modlitwie znalazła sposób na ponowne połączenie się z sobą i życiem. Maria zadeklarowała: w moich najciemniejszych chwilach modlitwa dała mi światło. Stopniowo poczułam ulgę w sercu, a radość zaczęła wracać do mojego życia. Historie Joao, Marii i wielu innych pokazują nam, że oprócz bycia aktem wiary, modlitwa może być potężnym narzędziem uzdrowienia i transformacji.
Chociaż każda podróż jest unikalna, wspólna wiara w modlitwę ujawnia uniwersalną prawdę, że w naszych momentach największej wrażliwości duchowe połączenie może przynieść siłę, nadzieję i, tak, uzdrowienie, niezależnie od indywidualnych wierzeń. Historie, które dziś dzielimy, wzmacniają znaczenie wiary, nadziei i wspólnoty. A ty? Czy masz osobiste doświadczenie tego, jak modlitwa wpłynęła na twoje życie? Podziel się z nami w komentarzach. Twoja historia może zainspirować i przynieść nadzieję komuś, kto jej potrzebuje. Odkryj, co Biblia mówi o uzdrowieniu. Biblia, będąc jednym z najstarszych i najbardziej wpływowych tekstów dotyczących wiary, moralności i duchowości, porusza kwestię uzdrowienia w wielu fragmentach, oferując zarówno pocieszenie, jak i wskazówki dla tych, którzy szukają ulgi fizycznej, mentalnej i duchowej. Od relacji o cudach dokonanych przez Jezusa Chrystusa po obietnice Boga dotyczące zdrowia i dobrostanu Jego ludu, uzdrowienie jest powracającym tematem. W Księdze Wyjścia godzina 15:26 znajdujemy jedną z pierwszych wyraźnych wzmianek o uzdrowieniu, gdzie Bóg przedstawia się jako Pan, który cię uzdrawia. Ten fragment odzwierciedla boską obietnicę zdrowia i dobrostanu dla ludu Izraela, warunkowaną posłuszeństwem i wiarą w Pana. Ten koncept uzdrowienia jest nierozerwalnie związany z relacją między Bogiem a Jego ludem, sugerując, że zdrowie fizyczne i duchowe jest błogosławieństwem wynikającym z wierności Bogu. Ministerium Jezusa Chrystusa w Ewangeliach jest pełne aktów uzdrowienia, które służą zarówno potwierdzeniu Jego boskości, jak i manifestacji współczucia Boga dla ludzkiego cierpienia. Na przykład w Marka godzina 5:34. Jezus mówi do kobiety, która została uzdrowiona z krwotoku: Córko, twoja wiara cię uzdrowiła, idź w pokoju i bądź wolna od swojej choroby. Ten werset podkreśla znaczenie wiary dla uzdrowienia, ilustrując również uzdrawiającą i wyzwalającą moc obecności Chrystusa. Poza aktami uzdrowienia dokonanymi przez Jezusa, Biblia podkreśla również modlitwę jako środek poszukiwania uzdrowienia. Jakub 5, 14-15 radzi, czy jest ktoś wśród was chory? Niech wezwie starszych Kościoła, a niech się nad nim modlą, namaściwszy go oliwą w imię Pańskie. I modlitwa wiary uzdrowi chorego, a Pan go podniesie. Te wersety podkreślają znaczenie wspólnoty wiary i modlitwy wstawienniczej w poszukiwaniu uzdrowienia.
Psalm 147, 3. On uzdrawia złamanych na duchu i opatruje ich rany, mówi o emocjonalnym i duchowym aspekcie uzdrowienia, uznając, że Bóg troszczy się nie tylko o nasze fizyczne zdrowie, ale także o nasze emocjonalne i duchowe dobro. Jest to szczególnie istotne w czasach cierpienia i bólu, gdy potrzebne uzdrowienie może nie być fizyczne, ale wewnętrzne. Uzdrowienie w Biblii nie ogranicza się tylko do opisów fizycznych cudów, dotyczy również uzdrowienia relacji i społeczeństwa jako całości. W Księdze 2 Kronik godzina 7:14 Bóg oferuje ścieżkę do duchowego i społecznego uzdrowienia narodu, jeśli mój lud, który jest nazwany moim imieniem, uniży się i będzie się modlił i szukał mojej obecności i odwróci się od swoich złych dróg, wtedy usłyszę z nieba i odpuszczę im ich grzech i uzdrowię ich ziemię. Ten werset podkreśla związek między duchowością, skruchą a boskim uzdrowieniem, sugerując, że zdrowie ludu jest powiązane z ich relacją z Bogiem. W Mateusza 11, 28-30 Jezus oferuje uzdrowienie i odpoczynek dla duszy, zapraszając wszystkich zmęczonych i obciążonych, aby przyszli do Niego. Ta obietnica ulgi i odnowy duchowej pokazuje głębokie zrozumienie przez Jezusa ludzkich potrzeb, podkreślając, że uzdrowienie oferowane przez Boga nie ogranicza się do fizycznego, ale obejmuje również ulgę w duchowym i emocjonalnym ciężarze. Biblia przedstawia także uzdrowienie jako znak Królestwa Bożego i przedsmak pełni, która ma nadejść. W Łukasza 10:9 Jezus instruuje swoich uczniów, aby uzdrawiali chorych jako część ich misji, mówiąc: uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. To połączenie między uzdrowieniem a nadejściem Królestwa Bożego podkreśla rolę uzdrowienia jako manifestacji boskiej mocy i znaku przyszłej nadziei. Uzdrowienie biblijne to także akt przywrócenia godności i włączenia społecznego. Często ci, którzy zostali uzdrowieni przez Jezusa, nie tylko odzyskiwali swoje fizyczne zdrowie, ale byli również reintegrowani ze społecznością, przełamując stygmat i marginalizację. Na przykład uzdrowienie trędowatego, opisane w Marka 1, 40-45, nie tylko uwolniło mężczyznę od jego choroby, ale również przywróciło jego miejsce w społeczeństwie. Wreszcie, biblijna wizja uzdrowienia przekracza samą nieobecność choroby, wskazując na całkowitą restaurację człowieka we wszystkich jego aspektach.
W Apokalipsie 21:4 obiecane jest przyszłe, w którym Bóg oczyści z ich oczu wszelką łzę i śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani bólu, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Ta obietnica całkowitego uzdrowienia i restauracji jest kulminacją chrześcijańskiej nadziei, odzwierciedlając boski plan odkupienia i odnowienia całego stworzenia. Poprzez te przykłady jest oczywiste, że Biblia oferuje szeroką i głęboką perspektywę na temat uzdrowienia, obejmującą aspekty fizyczne, emocjonalne, duchowe i wspólnotowe. Opowieści biblijne o uzdrowieniu zachęcają nas do szukania Boga w czasach choroby, do zaufania Jego woli dla naszego życia oraz do znajdowania pocieszenia i nadziei w boskich obietnicach restauracji i odnowienia. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie błogosławieństwem.